Postanowiłem, że zostanę najgorszym dzieckiem na świecie. W sumie to robię to przez całe życie, ale dzisiaj będę niszczyć wszystko, co stanie na mojej drodze. Jest taka pówka i cyk, pówki nie ma. Więc jeśli chcecie mi w tym pomóc, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I nie wiem w ogóle, czy o tym wiecie, ale jak zostawicie łapkę w górę, to ona się robi kolorowa i lecą z niej fajerwerki. Więc sprawdźcie to jak najszybciej, a my w tym momencie musimy niszczyć wszystko. Nie mam ogólnie nawet poziomu drugiego, więc na razie zniszczymy sobie te klocki. Tutaj wszystko, co jest naokoło, jakiegoś skrzata, który jest u góry. Czy ja właśnie urosłem? Potrafię chodzić? Nie, chodzić dalej nie potrafię, ale mamy chociaż poziom drugi, więc możemy sobie zniszczyć te barierki, żeby przejść kawałeczek dalej. Wow, i teraz już niszczymy prawie wszystko na jedno uderzenie. No dobra, może nie do końca, ale jak kupimy sobie Strange'a razy 3, czyli siłę za 180 robuxów, nie, VIPa żadnego nie potrzebujemy, to teraz niszczymy wszystko. O, jeszcze szybciej. Dobra, zaraz bijemy sobie trzeci poziom, a to jest bardzo ważne. Co my tu mamy w sumie dalej? Bo ja nawet nie podszedłem sobie do tej kolejnej ścianki. Tu mam jakieś domki, oczywiście wszystko z klockami, są wszędzie same klocki, już mam dość tych klocków. Dlatego, skoro udało mi się wbić poziom trzeci, przejdziemy sobie poziom dalej i na dwa uderzenia dosłownie niszczymy sobie te barierki. Wózek, na co to jest komu potrzebny? Mistrz wózek do niczego właśnie niepotrzebny. Oczywiście te klocki, pówki w kotka jakieś nawet. I już kolejny poziom. Powiem wam, że ta siła razy 3 dała nam naprawdę bardzo dużo. Myślałem, że zniszczę całą tą barierkę dosłownie na raz, ale niestety nie. Wow, ale udało nam się wydostać z tego całego jakby pomieszczenia. Jesteśmy teraz w jakiejś mini kuchni, no w sumie nie wiem, wygląda to jak taka jadalnia właśnie, ale my nie chcemy jeść, nie jesteśmy głodni, więc zniszczymy całą kuchnię oczywiście. Są tu nawet kręgle, my wszystkie kręgle zbijemy sobie, robimy strajka, jakieś samochodziki, szafę. O, taką szafę to ja bym chciał sobie bardzo zniszczyć i cała szafa rozwalona. W którą stronę powinniśmy teraz pójść, bo widzę, że tam się da iść. Ej, tu jest kamera, która chyba na mnie patrzy cały czas. Pówka, cyk, zniszczona. Siódmy poziom zaliczony. Czy mogę zniszczyć drzwi? 12. poziom potrzebuję, żeby przejść przez te drzwi. No dobra, to chociaż zniszczymy sobie wycieraczkę, skoro nie mogę przejść przez te drzwi i wazon. Wózek 1, wózek 2, wózek 3 i już kolejny poziom, ej, to za szybko nam leci. No dobra, to przydałoby się teraz przejść właśnie przez tą ściankę tutaj, co jest coraz ciężej, wam powiem. Toalety tutaj teraz nawet są. Co to jest za obraz? Nienawidzę takich obrazów. Nocniki mi są do niczego niepotrzebne. O, wylało się wszystko. Dobrze, że nie było tam niczego brązowego, no ale dobra. Zniszczymy sobie już w sumie całą łazienkę, nawet ten papier i również obraz. No, da się, okej. Obraz zniszczony. Ej, chyba kuchnia jest jednak w tym miejscu. Ej, możemy sobie... Tak, spalimy całą kuchnię. Kuchnia nam się właśnie pali. Kominek też bym chciał sobie zniszczyć, jeśli to jest możliwe. I szafeczki oczywiście. Bum, wysadzone. Mamy już poziom numer 9, ale trzeba tą kuchnię spalić już całkowicie. Lodówki też. Właśnie, dajcie mi jedzenie z lodówki. Możemy sobie znaleźć tutaj jakieś żarełko. No, jest coś, ale do czego mi jest ryba? Ja nie chcę ryby. Cyk, nocnik. O nie, co w tym nocniku było? Dobra, lepiej się stąd, bo tu strasznie śmierdzi. Wszystkie zlewy sobie jeszcze rozwalimy i lusterka. Co my tu mamy teraz dalej? Czy to jest kolejny pokój zabaw? Chyba na to wygląda. Ogólnie tych dużych klocków nie da się niszczyć, ale na pewno możemy te małe. To wszystko jest dosłownie, patrzcie, cyk, zniszczone. Ale dywan ogromny. Wow, dywan sobie też rozwaliliśmy. O, to jest wentylacja, ja to widzę. Tam się na pewno da wejść. Musimy to sprawdzić. Ja już mam ogólnie poziom 10, Więc raczej będziemy mogli wejść tam bez żadnego problemu. Skok, dobra, jeszcze to jest skok, jesteśmy na miejscu, niszczymy wentylację. Przypadkiem zniszczyłem ogólnie tą pówkę całą, ale wentylacja zniszczona i faktycznie da się tutaj przejść. Cały czas idę prosto, czy tu będzie jakaś zjeżdżalnia? Wentylację ogólnie sobie nie zniszczymy, ale mamy wyjście z drugiej strony. Czy udało nam się w taki sposób wyjść na dwór? Chyba na to wygląda, tylko spadło mi to na głowę. Mamy teraz dwie drogi, albo tutaj, albo tam. To możemy w sumie na razie pójść przed siebie, bo są tutaj fajerwerki, które też możemy sobie odpalić i one wybuchną właśnie gdzieś tam u góry. Jeszcze więcej fajerwerków i hydrancik nawet tutaj mamy. Banana poświęconego nie, mogę go zjeść. Śmieci też rozwalimy, ile tu bananów wyleciało. Śmietnik tak samo. Czekajcie, czy to są te drzwi, przez które ja wcześniej nie mogłem przejść? Teraz je rozwalę, dawaj, niszczymy sobie te drzwi. Bum, zniszczone. Ale to wiecie co, przydałoby się jeszcze sprawdzić w sumie, co jest tam z drugiej strony. Niestety jestem troszkę wolny i chodzę na czworaka, no ale już jesteśmy na miejscu. Zakaz dzieci, co to? Ja chcę tu woda tu jest, mogę tam wskoczyć? Ej, ja nie wiem, czy ja chcę to robić. Zaraz tam na pewno wskoczymy, tam jest jeszcze jakaś myszka. Rozwalimy sobie w dodatku te śmieci. Nie, czemu ja tego zniszczyć nie mogę? Napis mogę? Mogę napis zniszczyć, niszczę ten napis. Wow, cały napis w przedszkole sobie zniszczyliśmy, jeszcze arbuziki jakieś, których... Ej, też mogę to zniszczyć? O, niszczymy sobie to. Arbuzik zniszczony i dynamit tu jest nawet. Czy ja teraz wysadzę dosłownie cały ten budynek? Ścianę wysadziłem, co jest? I możemy sobie wejść do środka i to w sumie tylko tyle, więc przydałoby się sprawdzić, co jest za tym płotem. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie, musimy wskoczyć tutaj na dół, tylko jeszcze pójdziemy sobie na szybko do tej myszki. Cześć myszko, już cię tutaj z nami nie będzie. Wpadaj sobie do wody, to ja też tutaj wskoczę. Aha, i przeteleportował mnie po prostu do miejsca, w którym wcześniej jakby skoczyłem. Piękny świat. <clears throat> Nie, dobra, przecież nie będę tego śpiewać. Kolejny zakaz dzieci, my się nie bawimy w takie zakazy. Proszę tutaj zniszczyć cały ten płot. Wow, my tu sobie most cały postawiliśmy. Do wody z tego, co już się dowiedzieliśmy, to skakać nie możemy, ale przejdźmy sobie na drugą stronę do jakiegoś cyrku. Ja widzę chyba jakiegoś klauna na rowerze, ale wejdźmy sobie na razie do środka. Ile tu jest klaunów? Ej, ja nienawidzę takich klaunów. Tak samo jak nienawidzę ciebie, muszę cię zniszczyć, ty nubku. Ale teraz przesadziłeś. Ej, on odleciał. Odlatuje nam, co się z tobą dzieje? Dobra, wszystko jest chyba w porządku. Sprawdźmy sobie najpierw cały środek, a potem pójdziemy sobie na zewnątrz. Ej, mogę wszystkie trybuny tutaj zniszczyć, żeby nikt nie oglądał klaunów. Cześć, klaunie numer 1, niszczymy sobie ciebie. Pyk, zniszczony. Drugi klaun zniszczony. Trzeci również zniszczony. Wszystkich sobie niszczymy. Ja muszę sobie tutaj na was poziom powbijać. Ej, czy on może spaść z tej góry, jak to zniszczę na przykład? Może spaść, spadł sobie właśnie. I w taki sposób nie został tutaj już nikt, nawet widownia. Kaczko, idź stąd, nie możesz tutaj siedzieć. Myszko, ty również, wynocha. Ten cyrk po mojej wizycie wygląda naprawdę ślicznie, a przydałoby się sprawdzić, co się dzieje na zewnątrz, bo to oczywiście jeszcze nie jest koniec. Po co to tu stoi? Przecież to jest nikomu niepotrzebne. Tu widziałem jeszcze jednego klauna, który jeździł na rowerku, ale w sumie to nie wiem, gdzie on teraz do końca jest. Czy tu jest słoń w środku? Mogę to sobie rozwalić? O, słonik! Ej, nie uciekaj, poczekaj! Czy on teraz wleci w ścianę i zrobi dziurę? Tak mi się wydaje, że to się właśnie stanie, bo on biegnie w tą ścianę, zniszczył to, czyli będziemy mogli oczywiście tam wejść i przy okazji wszystko zniszczyć. I widzę tego klauna, o nie, teraz już mi na pewno nie uciekniesz. I jeszcze przy okazji ciebie, ty nubku, żebyś stąd odleciał. Klaunie, chodź tu, witam cię. Cyk, lewy, prawy się nie ma. Dobra, drzewko sobie też zniszczymy, bo nie jest potrzebne. I mamy tutaj jeszcze jakieś wejście, zanim pójdziemy sobie w dziurę, która się stała w tej ścianie przy tamtego Sonika. Czy mogę wejść do środka? To jest... Mogę wejść? Wow, Co tu się stało? Ej, ale ten nubek jest straszny, ja nie chcę patrzeć na takie rzeczy, zniszczmy go. Wejdźmy sobie jeszcze dalej, musimy przejść. A, to tyle, to po prostu było chyba jakieś straszne pomieszczenie. Z drugiej strony mamy coś podobnego i tu jest najmniejszy nubek na świecie. Gdzie on jest? To on jest tutaj, ale malutki nubek. <laughs> Haha, zniszczony. Czyli w tym momencie najmniejszym nubkiem na świecie jestem ja. Udało mi się jeszcze wbić 14 poziom i przechodzimy sobie do kolejnego miejsca, jakim jest muzeum. Cześć autobusku, witam cię. Chciałem sobie ciebie wysadzić, oczywiście, że tak. I w sumie to wszystkie te samochody również jednym dosłownie uderzeniem. Patrzcie, to cyk i jedno uderzenie zniszczony. Ten tak, o, ten był troszkę silniejszy, ale na pewno nie ten autobus, który musimy zniszczyć. Wejdźmy sobie w sumie teraz do środka, bo widzę, czy ten słoń właśnie zrobił również dziurę w ścianie muzeum? No, chyba na to wygląda tak i zatrzymał się dokładnie tutaj, więc wejdźmy sobie do środka. Zakaz słoników. A on chciał sobie zjeść tylko, bo był głodny. Jestem ciekawy, w jaki sposób on to wyczuł. A mogę to zniszczyć? Dobra, nie, ty już sobie tutaj jedz. Nie będziemy ci przeszkadzać za to, że nam pomogłeś. Ej, tu jest jakiś tycoon normalnie. Ja chyba nie mam zamiaru tego robić, bo mamy dopiero dwa orzeszki. Ale to nie jest koniec jeszcze naszego muzeum, bo mamy tutaj domek. Jeden z pierwszych domków powstał w 2007 roku. Jest to zabytek, rozumiecie? Dlatego cały sobie <laughs> rozwalimy tutaj dosłownie. Co ty tu robisz? Czy to jest najstarszy człowiek w Robloxie? Hello there, witam cię. Dada. Nie, przecież to nie jest mój tata, dobra, no stąd, dziadku, musimy sobie ciebie zostawić. Właśnie w taki sposób. Chyba wszystko z nim w porządku. I tutaj nasze muzeum powiększa się jeszcze bardziej. Statuetka, nie wiem czego, ale już jej nie ma. Fontanna ze złego kotka, nawet patrzcie, to jest taki fajny kotek na tej fontannie, no ale niestety musimy tą fontannę zniszczyć. I to jest dosłownie, zobaczcie, jakie to są rzeczy, takie muzealne bardzo, jakiś naszyjnik mega zabytkowy, jakiś pas i wiele innych takich rzeczy, nawet kociołuszka, nie wiem, co to robi w muzeum. Uhuhu, czegoś takiego się tutaj nie spodziewałem. Jest to dosyć straszne, więc Ej! Dobra, teraz to się wystraszyłem jeszcze bardziej. Ale najważniejsze jest to, co mamy na samym końcu. Znaczy, chyba nie chodzi mi o tego flaminga, bo to możemy sobie... Nie, nie możemy tego zniszczyć. Jak otworzyć te ogromne drzwi? Czy da się to po prostu zniszczyć? Jeśli to jest możliwe, to byłoby super, ale nie, nie da się tego zniszczyć. Jak tam przejść? Może tutaj chodzi o tego flaminga, jak go zniszczę i teraz... Tak, czekajcie, chyba muszę on tam biegnie teraz do tego miejsca. Ej, nie uciekaj, biegnij, żeby mi otworzyć te drzwi. No dawaj, już prawie jesteśmy, ostatnie skoki. Jest, jest na miejscu, udało nam się. I czy teraz w taki sposób... Wow, co tu się teraz z nim stało? Otworzył mi tą bramę, nie wierzę w to. Go to mama. Ej, czy tam serio jest moja mama? No dobra, możemy to sprawdzić, ale i tak sobie jeszcze przy okazji zniszczę ten znak. Ona chyba płacze, bo zgubiła... Gdzie ona teraz jest? Ej, była tu przed chwilą. Skoro jej nie ma, to będziemy po prostu dalej niszczyć. Czy możemy sobie rozwalić to? O, tak, oczywiście, ale tu wody z tego wypadło. Ej, widzę ją, ona jest przed nami i to jest chyba w ogóle jakiś mały labirynt. Musimy cię dogonić. Nie uciekaj w te krzaki! No i znowu się zgubiła. Jak może się gubić mama? Przecież jestem cały czas obok niej. No nie wiem, to dzieci zazwyczaj gubią. Już prawie jesteśmy na samym końcu, tak. Ona sobie tam ucieka, ale mamy ten stary, opuszczony dom. Znaczy, nie wiem, czy on jest opuszczony, ale na pewno wygląda sobie na stary, więc wejdźmy do środka i to sprawdźmy. Ale jeszcze przed tym, czy mogę zniszczyć sobie elektrykę w tym domu? No niestety nie. Ale możemy rozwalić sobie na pewno pranie.
No właśnie, co to, jakaś koszuleczka tutaj spadła. Mam podejść do ciebie, czy mam wejść do tego domu? Dobrze, wejdę sobie, nie, sprawdzamy sobie dom, bo jestem bardzo ciekawy, co jest w środku. O, w środku tego domu mamy kotka, telewizor z kotkiem. Ej, w sumie to bardzo fajny domek, ale ten telewizor będę musiał sobie wysadzić, tak samo jak tą półkę. I teraz dopiero mogę do ciebie podejść. Czy to będzie już sam koniec? Chyba nam się udało, dlatego możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie mi w ogóle w komentarzu, co myślicie o tej gierce. Za szybko to się kręci, pomocy! Aaa!